Siemianowice to miasto bardzo zróżnicowane, od przemysłu aż po rolnictwo. W rejestrach pozostają 83 gospodarstwa rolne od 1 hektara wzwyż. Uprawia się ponad 600 hektarów. W dzielnicy Przełajka można jeszcze poczuć się jak na wsi.
Spotkać ludzi w regionalnych strojach. Niestety te sielskie obrazki odchodzą w przeszłość. Miasto wkracza na wieś. Nowe osiedla budowane są na obrzeżach, dając mieszkańcom wytchnienie po pracy. Jakże inaczej wyglądają stare dzielnice Siemianowic, dawniej uznawane za symbol robotniczej biedy. Dzisiaj nabierają historycznej wartości. Dla wielu mieszkańców są najpiękniejszymi miejscami na ziemi. Życie płynie tu wolniej. Wszyscy się znają, pomagają sobie. Wspólnie przeżywają sukcesy i niepowodzenia. Mankamentem tych dzielnic jest niski standard mieszkań. Nie brakuje w mieście także nowoczesnych dzielnic mieszkaniowych. Współczesna architektura, jak wszędzie, ma tyluż zwolenników, co i przeciwników. Dalej w mieście króluje wielka płyta. Siemianowicki Fabut nie daje za wygraną i pragnie przekonać, że z wielkiej płyty można budować także ładniejsze domy. Cztery spółdzielnie mieszkaniowe działające w mieście nie muszą jeszcze walczyć o klientów, ale urynkowienie budownictwa mieszkaniowego sprawia, że nabywcy stają się coraz bardziej wybredni. Nie wystarczają już same domy. Niezbędna jest pełna infrastruktura. Nikt nie chce zamieszkać w niedoposażonych osiedlach. To zupełnie zresztą zrozumiałe. Handel, usługi, gastronomia muszą powstawać kompleksowo wraz z domami. W niektórych osiedlach już tak się dzieje. Zadowalające jest to, że architekci także odchodzą od rozrzuconych punktowców w stronę zintegrowanej, niskiej zabudowy w pełni wyposażonej w infrastrukturę. Jak wszędzie w nowych osiedlach mieszkają w większości młode małżeństwa z dziećmi. Problemem dla nich wszędzie są przedszkola, szkoły, przychodnie lekarskie. Na szczęście nie w Siemianowicach. W czasach, kiedy powszechne stało się zamykanie przedszkoli, tu powstają nowe. Obecnie jest ich 16.
Oto najnowsze. Powstało wraz z osiedlem przy ulicy Stawowej. W mieście funkcjonuje 18 szkół podstawowych. Najstarsza ma ponad 150 lat. Działają 3 zespoły szkół zawodowych, 4 licea, w tym 2 ogólnokształcące oraz medyczne i ekonomiczne. W nowych osiedlach przy wydatnej pomocy miasta powstają nowe szkoły. Na charakter miasta dalej wywierają wpływ duże zakłady przemysłowe. Huta Jedność kontynuuje tradycję Huty Laura, dając pracę wielu siemianowiczanom. Ale nie samą pracą człowiek żyje. Wiedzą o tym ojcowie miasta. Znaczna część powierzchni Siemianowic to tereny parkowe i leśne. W samym centrum wytchnienie daje czysty i zadbany park miejski. Zawsze można tu spotkać całe rodziny. Tym bardziej, że park zapewnia atrakcje dla ludzi w każdym wieku. Także dla najmłodszych. Wieczne problemy z utrzymaniem parku zakończyły się, kiedy przetarg na pielęgnację wygrała prywatna firma. Nie dość, że teren jest czysty i zadbany, to są i nowe możliwości zabawy. Na opiekunów oczekują także i inne tereny zielone. Miasto przywiązuje do tej sprawy dużą wagę.
Kolejnym symbolem przełamywania atmosfery powszechnej niemożności może być michałkowicki zameczek. Pieczołowicie odnowiony, gustownie upiększony, stał się wraz z parkiem ulubionym miejscem spacerów i pobytu mieszkańców dzielnicy. W oranżerii często odbywają się niekonwencjonalne imprezy i koncerty. Wykorzystywany jest także otaczający zameczek park. Na estradzie w parku otaczającym zameczek występują czołowi polscy wykonawcy. Często koncertuje tu Gajga, również siemianowiczanka.
Pakujesz graty, jutro ślub będzie z trasą. Przez miesiąc pewnie w domu cię nie zobaczę. Ale ty to lubisz. Zabierzesz swoje stare, wytarte dżinsy, bo nowych nie masz, na nic nie stać cię więcej. Ale ty to lubisz. Czasami zbudzi twój telefon nad ranem. Wiem, wrócisz znowu struty nerwy.